Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki!
Boginią morza była piękna i urocza Tetyda. Bardzo podobała się Zeusowi i Posejdonowi. Obaj pragnęli ją poślubić, jednak Temida ostrzegła ich, że syn jej zrzuci ojca z tronu. Bogowie przelękli się przepowiedni, wystraszyli się utraty władzy i postanowili boginię Tetydę przeznaczyć śmiertelnikowi. Książę Tesalii, Peleus, zakochał się w Tetydzie i postanowił ją pojąć za żonę. Zaślubiny odbyły się w pieczarze centaura Chejrona. Na wesele przybyli wszyscy bogowie, składając młodej parze dary, nieśmiertelne konie, włócznie z jesionowego drewna, hartowany miecz, złote puchary, cudowne szaty. Wesele było urządzone z rozmachem. Bogowie pili nektar, spożywali ambrozję, nawet nimfy z odległych gór przybyły, aby podziwiać uroczystość. Wtedy nieoczekiwanie pojawiła się bogini niezgody Eris, która nie została zaproszona. Przybyła, by się zemścić za pominięcie jej w zaproszeniach. Stanęła przed biesiadnikami, wyjęła z koszyka złote jabłko z napisem dla najpiękniejszej i rzuciła je na stół. Boginie patrzyły na siebie zdumione. Wśród gości powstało zakłopotanie. Która z bogini jest najpiękniejsza? Boginie spoglądały na siebie, każda z nich chciała uchodzić za najpiękniejszą. Na złote jabłko rzuciły się Hera, Atena i Afrodyta. Zaczęły się przekrzykiwać. To ja jestem najpiękniejsza, to dla mnie! Rozgorzał wielki spór. Boginie jedna przez drugą wyrywały sobie jabłko. Wówczas wkroczył Zeus, który stwierdził, że spór rozstrzygnie Parys, syn króla Troi, Priama. Ta, której przyzna złote jabłko, otrzyma je. Pierwsza do Parysa podeszła Hera i powiedziała: jestem boginią nieba. Jeśli mi przyznasz złote jabłko, uczynię cię sławnym, zostaniesz królem, zyskasz wielkie uznanie wśród poddanych, będziesz bogaty i wielki. Potem podeszła Atena, mówiąc: uczynię cię najmądrzejszym wśród ludzi. Na koniec podeszła Afrodyta, uśmiechnęła się do niego i powiedziała: jest takie królestwo, Sparta się nazywa. Włada nim król Menelaos. W jego pałacu mieszka najpiękniejsza kobieta świata, Helena. Dam ci ją. Młodzieniec Parys od dawna tęsknił za wielką miłością. Postanowił zatem oddać jabłko Afrodycie. Niedługo po tym zdarzeniu Parys postanowił wyprawić się przez morze do Sparty, gdzie wedle słów Afrodyty czekała na niego najpiękniejsza kobieta na świecie. W Sparcie przyjęli go bardzo gościnnie. Tyle tylko, że król Menelaos wybierał się na ważną wyprawę i nie mógł towarzyszyć Parysowi. Pozostawił więc Parysa w gościnie swojej żony Heleny, nie przeczuwając, jak to się skończy. Ledwie Menelaos opuścił swój dom, Parys porwał Helenę i popłynęli do Troi. W całej Grecji nastąpiło poruszenie. Prawo gościnności zostało naruszone. Królowie miast greckich zakrzyknęli: wojna! Do Menelaosa dołączyli król Agros, Myken i Agamemnon. Do boju wyruszyła cała flota. Doszło do wielkiej wojny trojańskiej. Ten mit ilustruje, jak małe wydarzenie, rzut złotego jabłka, może mieć ogromne konsekwencje, doprowadzić do wielkich tragedii i wojen.